Hej, witam wszystkich na moim kanale. Dziś nowy filmik z popami i dziś będzie filmik z Demogorgonem. Ci, którzy gdzieś już oglądali, znają mój kanał, wiedzą, że jestem wielkim fanem Demogorgona. I ze Stranger Things najbardziej jednak podoba mi się pierwszy sezon i później już nie było tego efektu wow, ale no gdzieś tam te Demogorgony trafiają do mojej kolekcji. Mam ich już kilka. Ostatnio pokazywałem wam tego Blacklighta, czyli takiego, który jest malowany taką specjalną farbą, która po oświetleniu UV, żarówką UV tak fajnie, fajnie to podkreśla te jego kolory. A teraz trafił do mnie drugi Demogorgon z takiej dziwnej serii, taki jest bursztynowy, czy no nie wiem jak to powiedzieć. O, tutaj mamy w środku, a tak zrobimy, mamy w środku taki kartonik z tym wizerunkiem tego zła. Tutaj są to, co jeszcze dostajemy, czyli Vecnę i Mindflayera. Według mnie bardzo nieudane figurki, ale no ja sobie z tych następnych sezonów tylko Demogorgona z tego ostatniego sezonu fundłem. Tutaj też był jeszcze Dustin i Eleven, ale też ich nie kupowałem. Wystarczy mi ten jeden Demogorgon. A teraz sobie je obejrzymy, żeby nie było. Ten jeden chyba już kiedyś pokazywałem na kanale tego. Przy okazji będziemy mogli sobie porównać to, jak Funko trochę tutaj zmieniło pomysł na te figurki, bo one są dosyć takie delikatne. O, tak jak widzicie na tych. I moja już miała ułamaną nóżkę, ponieważ przy wkładaniu tej podstawki, jeżeli za mocno naciśniecie, ta nóżka po prostu się ukruszy i ktoś jednak doszedł do wniosku, że powinno to być zrobiono inaczej i zaraz zobaczycie jak. Tu nie wiem, czy będzie widać ten efekt backlight. O, może będzie na kamerze, to zawsze jest inaczej niż w rzeczywistości. Ta farba bardzo fajnie tak świeci. Nie jest to, nie mylić z glow in the dark, czyli tych świecących w ciemnościach, które naświetlone przez światło zwykłe albo to UV świecą przez jakiś czas w ciemności. To nie świeci, to jest tylko po oświetleniu, czyli jeżeli ktoś planuje kupowanie z tej serii figurek, to po prostu musi zapalić tą lampkę i wtedy jest ten efekt, albo mieć taką listwę LEDową, która będzie to podświetlała. Dobra, no bo szału tutaj nie ma. Tak wygląda ten Demogorgonik. On już ma takie bardzo, bardzo fajne, żywe kolory. A tak prezentuje się ten nowy Demogorgon i tutaj już mamy taką zasadniczą różnicę, że jest bardziej masywny, ma dużo grubsze te łapki, dużo grubsze nogi i Funko już nie zrobiło podstawki w stopę, tylko po prostu jest ona na stałe. Plusy i minusy. Minusy takie, że trudno to później ukryć, jeżeli chcielibyście sobie robić jakieś fajne zdjęcia. Trzeba tu się bawić w programach, wymazywać albo robić tak, żeby to było jak najmniej widać, odpowiednio ustawiając tą figurkę. Nie można wyjąć tej podstawki, jest ona na stałe wklejona w plecki tego Demogorgona. No plusy to, że jest taka bardziej masywna. No tutaj, a to może na końcu będę je porównywał. Teraz pokażę Wam, jest taki bardziej żółto-brązowy. No fajny Demogorgonek, podoba mi się jak to Demogorgon. Szeroko rozłożone łapki. O, tak żeby nam tutaj było dobrze widać. Zabiorę tą podstaweczkę, to wtedy może, o, będzie fajnie widoczny. Tak się prezentuje. No mówię, na plusy to, że jest bardziej masywny, na minusy, że ta podstawka jest na stałe. No, Demogorgon jak Demogorgon, za długo też nie będę się tu nad nim rozwodził. Gdzieś tam może jeszcze chyba jakiegoś przegapiłem, jednego chyba Glow in the Dark. No nie jestem aż tak ostatnio nakręcony na te popy, żeby je kupować wszystkie, które tylko się pokażą. Także jeśli uda mi się fajnie kupić, czy gdzieś tam okazyjnie, to ok. Jeśli nie, no to trudno. Tak prezentują się obok siebie. Ten jest trochę minimalnie taki właśnie, tak jak widzicie, mniejszy, bardziej taki, no ma też inny układ tych szponów czy łapek, także jest trochę inny, trochę niższy, mniejszy. No to troszkę też takie odcinanie kuponów z tymi demogorgonami, ale no jak ktoś lubi, to kto mu zabroni kupić sobie następnego Demogorgona do kolekcji. Ja mam ich już, no nie wiem, musiałbym policzyć, ale na pewno chyba około dziesiątki, może nie. Na pewno mam dwa małe, na pewno mam, no czyli zwykłego i Chase'a, na pewno mam tego dużego. Ten jest czwarty, piąty, no nie, dziesiątki chyba nie będzie. I jeszcze chyba w wersji takiej ośmiobitowej mam jednego. No musiałbym to przejrzeć, nie chce mi się już grzebać w kartonach i szukać, ale tak prezentują się te Demogorgony oba razem. Napiszcie, który wam się bardziej podoba, czy w ogóle wam się podoba, czy też macie Demogorgona w swojej kolekcji i co o nim myślicie. Czy to jest Wasz ulubiony, czy nie do końca bohater serii Stranger Things. Zresztą sam serial pokazał, że powrót go w ostatnich sezonach, w ostatnim sezonie, że jednak ludzie chcą czegoś, co się sprawdziło w pierwszym, a później te potwory no nie do końca były tak fajne, jakbyśmy chcieli. Dobra, kończymy. Zostawiamy na chwilkę tych dwóch panów, żebyście sobie mogli ich obejrzeć i oczywiście dziękuję wszystkim subskrybentom, nowym, starym. Piszcie, komentujcie. Ostatnio popów troszkę mniej, bo mniej wpada do mojej kolekcji, ale jak tylko są, to zawsze będę Wam pokazywał. I też zapraszam na inne filmy z innymi figurkami, czy z tymi action, czy z tymi 1.6 ruchomymi, czy ze statuetkami, jak coś się też trafi. A nie wykluczam też filmików właśnie z innych dziedzin typu papierowy świat, mój ulubiony, czyli artbooki i tak dalej. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Hej!